Kieruj się prosto na szczyt z magazynem Na Szczycie.
Cześć, witam serdecznie. Jesteśmy na hali Krupowej w Bacówce. Jak widzę, jeszcze chyba sera nie ma za dużo, ale nie będziemy mówić o serach dzisiaj, ale o fajnych butach firmy Meindl, w których tutaj dotarłem głównym szlakiem beskidzkim z Jordanowa. Tak się przyjęło, że w góry wchodzimy generalnie w butach wysokich za kostkę, ale to tak było kiedyś, w dawnych czasach. Teraz jest taki wybór butów, że warto taką opcję spróbować butów poniżej kostki, szczególnie na takie trasy w Beskidach, nie do końca wymagające. Będziemy dzisiaj na Babią Górę wchodzić wprawdzie, ale myślę, że spokojnie podołają. Takie pierwsze wrażenie, a może nawet nie pierwsze, tylko już drugie i trzecie wrażenie, bo już niektóre pokonałem kilometrów, jest takie, że te buty są bardzo, ale to bardzo wygodne. Ja mam od wielu lat problemy z palcami, obawiałem się, że będę miał jakieś odciski na dzień dobry po włożeniu tych butów, a okazuje się, że nie ma żadnego problemu, idealnie dopasowane. Atutem tych butów jest to, że są bardzo lekkie, palce są zabezpieczone dużą ilością gumy, dzięki temu bez problemu wejdziemy w jakiś skalisty teren. Buty są wyposażone w membranę z Gore-Texu, dzięki temu idealnie odprowadzają wilgoć, a kiedy pada deszcz, nie musimy się martwić o to, że nam stopy zamokną. Polecam buty Meindl, jak dla mnie są idealne na przejście głównego szlaku beskidzkiego.